Dom dla lalek, dwurożca, chyba jednorożca, siostrzyczkę lub braciszka. O-o!
Hej Karol, co robisz?
Czytam list, który napisały moje dzieci do świętego Mikołaja i wyobraź sobie, że jedna z nich marzy o braciszku lub siostrzyczce.
Oj.
No właśnie, duża rzecz, a dla mnie wystarczyłaby książka lub kilka książek i trochę czasu, żebym mógł je przeczytać.
A właśnie, skoro mówimy o papierze i o książkach, to może zdradzimy widzom, jaki jest temat dzisiejszego odcinka.
Dzisiejszym tematem są e-booki.
A właściwie mówiąc, e-booki.
Dokładnie. I na koniec zapraszamy Was na konkurs, zatem zostańcie z nami.
Czytniki e-booków to urządzenia, które umożliwiają czytanie tekstu książek bezpośrednio w formie elektronicznej.
No właśnie sobie coś czytam, ale powiedz mi, Przemku, w takim razie, czym się różni taki czytnik od tabletu?
Przede wszystkim ekranem. Ekran w czytniku jest wykonany w zupełnie innej technologii. Mówimy tutaj o czymś takim jak e-papier.
Czym jest e-papier?
E-papier jest ekranem działającym na takiej zasadzie, że mamy cząsteczki, drobiny atramentu, które przy pomocy impulsów elektrycznych zamieniają się w piksele, a te piksele umożliwiają nam oglądanie znaków. Mamy więc jasne tło i ciemny tekst. Technologię tą wynaleziono w latach 70. Miała być alternatywą do znanych nam ekranów LCD. Jednakże okazało się to ślepą drogą, ślepą ścieżką, dlatego zaniechano badania. Obecne ekrany, które mamy, wynaleziono mniej więcej w latach 90., a pierwszy czytnik pojawił się dopiero w 2004 roku.
Okej, ale czy na pierwszy rzut oka, właśnie, na pierwszy rzut oka, czy nasze oko jest w stanie wychwycić tę różnicę?
Z pewnością, ale jeżeli chcesz się przekonać, możemy zobaczyć te ekrany pod mikroskopem.
Okej, zróbmy to. Faktycznie pod mikroskopem bardzo dobrze widać te różnice i co się okazuje, że różnica między papierem a ekranem tabletu jest bardzo duża, a pomiędzy e-papierem a papierem według mnie już jest bardzo niewielka.
Tak, właśnie to zbliżenie elektronicznego papieru do papieru zwykłego powoduje, że bardzo dobrze używać takich czytników. W pełnym nasłonecznieniu można czytać, nie męczą tak wzroku jak ekran LCD, który jakby nie patrząc emituje światło, które gdzieś tam razi nasze oczy. Stąd też przewaga takiego czytnika nad każdym innym ekranem LCD, OLED.
Jest jeszcze jedna fajna rzecz w porównaniu zarówno do tabletu, jak i do na przykład książek, to niewielka wielkość, <laughs> rozmiar, waga i to, że na takim czytniku możemy zmieścić nie jedną książkę, a nawet ich tysiące. I, co dla mnie jest niezwykle ważne, już nigdy nie zapomnę, komu tę książkę pożyczyłem.
Ale jest na to rada, wystarczy zrobić zdjęcie telefonem osobie, która pożycza od ciebie książkę i wtedy masz osobę, która pożycza i tytuł, który pożyczyła.
Wow, że też nigdy o tym nie pomyślałem. No cóż, ja jestem fanem papieru, dotyku, zapachu książek, szczególnie tych świeżo wydrukowanych i pewnie takich osób jest więcej.
No jest takich osób więcej. Jeżeli chodzi o zapach książki, można sobie poradzić specjalnym dezodorantem, który można popsikać tak czytnik i wtedy możemy mieć zawsze zapach świeżej książki, niezależnie czy czytamy 4, czwarty raz to samo na czytniku.
Są takie? Jeżeli ktoś z Was używa dezodorantu o zapachu świeżej książki, dajcie znać w komentarzach.
No ale głównie nam kojarzą się jako miłośnicy papieru, przerzucania tych papierów urzędnicy.
Pozdrawiamy wszystkich urzędników.
Tak.
Kochamy Was.
Wszyscy lubimy składać tysiące wniosków papierowych, ale jak już wiemy, wszystko zmierza jednak do formy elektronicznej. I tutaj taki fajny przykład. W 2014 roku nowo wybrana ambasador Stanów Zjednoczonych dla Szwajcarii i Liechtensteinu przysięgała tradycyjnie na Konstytucję Stanów Zjednoczonych, ale ta konstytucja była w formie e-booka na czytniku.
Ale już dość tej polityki, idziemy dalej. Przemku, gdybym zatem dał się przekonać i kupił taki czytnik, to zanim kupię, hashtag zanim kupisz, na co powinienem zwrócić uwagę?
Przede wszystkim pojemność. 2 do 4 giga powinno zapewnić około 1000 książek, czyli możemy mieć zawsze przy sobie 1000 książek. Drugim czynnikiem jest obsługiwane formaty. Najpopularniejsze to MOBI i EPUB. Trzecim takim formatem, który nie jest typowym formatem e-bookowym, to jest PDF, który również jest dość często obsługiwany. Jednak PDF to jest tak naprawdę obraz rzeczywistej książki, tak? Czyli to nie jest tam przetransformowany obraz.
Mogę?
Następne parametry to waga, ciężar, tutaj możemy sprawdzić długość działania na baterii, to też producenci często podają jako atut swojego wyrobu. No i funkcje dodatkowe. Tutaj możemy mieć dostęp do internetu, czyli możemy przeglądać stronę na takim czytniku. Możemy mieć możliwość nawet odtwarzania dźwięku, czyli możemy sobie czytać i słuchać muzyki. Mamy w niektórych czytnikach nawet aparat fotograficzny. Warto też sprawdzić inne dodatkowe funkcje. Jak ktoś lubi czytać w ciemnościach, czyli gdzieś tam, jak to kiedyś się chowało, pod kołdrą, czy gdzieś w ciemnym otoczeniu, to są dodawane funkcje oświetlenia takiego ekranu na przeróżne sposoby. On jest podświetlony od tyłu, z boku, z przodu, przeróżne modyfikacje. A jak ktoś lubi sobie poczytać w wannie, no to powinien poszukać czytnika wodoodpornego.
Są wodoodporne. No proszę. Jeżeli porównamy długość baterii pomiędzy czytnikiem a tabletem,
No to jak naładujemy tablet, powiedzmy, do pełna i zaczniemy czytać, to myślę, że przy takim dobrym tablecie to 6 godzin czytania to byłoby coś wspaniałego, a przy takim czytniku e-booków, no to raczej mówimy o dniach, bo technologia działa zupełnie inaczej. W tablecie zużywamy cały czas energię, a w e-booku mniej więcej, w e-booku to jest na zmianę tekstu, czyli jak tekst się pojawi, to raczej utrzymywanie tego tekstu w takiej pozycji nie kosztuje nic energii.
Okej, a jak jest ze sterowaniem takiego czytnika?
No, mamy różne możliwości. Nowoczesne czytniki mają już sterowanie dotykowe, czyli możemy przerzucać, dotykając ekranu. Niektórzy cenią sobie normalne analogowe guziki, które tam naciskamy lewo, prawo, lewo, prawo i przerzucamy ze strony poprzednią następną. No jest to kwestia użytkownika. Są też czytniki, które pozwalają na tą i na tą wersję, czyli możemy sobie dotykać ekranu i możemy sobie cały czas tam jakimś guzikiem przełączać.
Okej, to może takie podsumowanie. Jak wiecie, jest bardzo wiele różnego rodzaju czytników i one też się różnią na przykład tym, że w niektórych możemy powiększyć pamięć, w niektórych nie ma takiej możliwości. I to, o czym mówiliśmy, to także rozmiar, waga, pojemność, rodzaj podświetlania.
Rodzaj obsługiwanego formatu e-booka. No, funkcje dodatkowe, czyli możemy mieć dostęp do internetu, możliwość odtwarzania muzyki z takiego czytnika, nawet kupowania przez internet książek, dostępu do różnych tam stron, gdzie można kupić sobie książkę, nie wgrywając jakby z laptopa czy czegoś, tylko bezpośrednio na czytniku kupując.
To, czego może Wam brakować, to ten szorstki dotyk papieru i zapach, ale jak już mówiliśmy wcześniej, są specjalne dezodoranty. Ja coraz bardziej przekonuję się do zakupu takiego czytnika, ale zanim kupię, to chciałbym się dowiedzieć, jak można przetestować taki czytnik w laboratorium TUV-a.
No, przede wszystkim z wyglądu przypomina tablet, więc większość testów jest podobnych do tabletu, czyli musimy zweryfikować wszelkie analogowe guziki, czyli sprawdzamy ich trwałość, czy jak długo mogą być wciskane i wyciskane. Sprawdzamy, czy te wszelkie porty, które tu znajdują, mają odpowiednią trwałość, bo to są dla cykli ładowania, czy tam wkładania i wyjmowania tych kabli. Producent zwykle deklaruje, ile ma punktów dotykowych, weryfikujemy, czy to jest tak, czy nie inaczej. No i weryfikujemy też ładowanie, czyli prędkość ładowania, czyli ładujemy taką baterię, producent deklaruje, jak szybko ona się ładuje do pełna i my sprawdzamy, że to jest faktycznie tyle, co producent zadeklarował.
Słuchajcie, tyle dzisiaj, ale zanim się z nami pożegnacie, to konkurs.
Załóżmy, że w mojej bibliotece jest 1253 książki. Jeżeli przyjmiemy, że jeden e-book to około 3 MB, to ile pojemności powinien mieć czytnik e-booków, żeby cały ten księgozbiór umieścić w tym urządzeniu?
Odpowiedź w komentarzach pod tym filmem na YouTubie podajcie w gigabajtach. Wszystkie szczegóły konkursu znajdziecie w opisie. Tyle w tym odcinku, zapraszamy do kolejnych.
Do zobaczenia.
Cześć!